Przygoda z curlingiem na Śląsku zaczęła się od dwa tysiące drugiego roku. W tym roku były organizowane Igrzyska Olimpijskie w Salt Lake City.
No i na A W F-ie katowickim znalazło się grono osób, które te igrzyska oglądało, oglądało relacje, a tam między innymi pokazywano curling. E, wszyscy jakoś się spotkaliśmy i stwierdziliśmy, że no, może by warto tą dyscyplinę uprawiać także w Polsce, bo chyba to jedyna dyscyplina, jaka nam została, żeby jeszcze zagrać kiedykolwiek na olimpiadzie. I tak od słów do czynów, krok po kroku, rok później, czyli w dwa tysiące trzecim roku założony został Śląski Klub Curlingowy i od pierwszego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku formalnie istniejemy. Na początku, gdy ktoś słyszał curling, to bardziej mu się kojarzył z carvingiem, e, czyli z nartami. E, dopiero później, jak widział szczotkę, kamień, o, to już coś zaczynał kojarzyć, że gdzieś tam kiedyś coś widział. E, teraz, e, jak mówimy curling, to rzeczywiście ludzie już, e, przynajmniej tutaj w Katowicach, wiedzą, co to jest. E, na lodowisku, gdy ktoś mówi o curlerach, no to rzeczywiście też już wie, o co chodzi. Także ta rozpoznawalność dyscypliny rzeczywiście jest coraz, coraz większa. Curling to nie tylko, e, sama gra na lodzie, to także pewna etykieta związana z tym sportem, pewne zasady zachowania, e, i pewna filozofia tego sportu, czyli, e, jest to gra, w której przede wszystkim liczy się fair play. E, u nas nie ma sędziów, u nas, e, zawodnicy sami sobie sędziują i zawodnicy przestrzegają kodeksu curlera, który mówi między innymi o tym, że, e, nie liczy się zwycięstwo przede wszystkim, ale liczy się docenienie i szacunek dla przeciwnika. Jak przychodzi moment, że ma się dziesięć lat, e, istnienia, to chyba się, <clears throat> się wzruszyłem, no. <laughs>
Chociaż już dziesięciolecie Śląskiego Klubu Curlingowego z Katowic, to pierwszy raz organizowany turniej tak dużą skalę tutaj na lodowisku w Janowie. Myślę, że to jest dobre lodowisko i mam nadzieję, tak koledzy z Katowic już obiecywali, że to będzie nowa tradycja. Poziom turnieju był wysoki, bardzo dużo drużyn, to jest największy rozmiar turnieju jak na polską skalę, czyli trzydzieści zespołów. Nawet tacy zawodnicy, którzy przez kilka lat nie prezentowali się na lodzie, nawet tacy zawodnicy, tacy gracze, którzy no dawno nie startowali w turniejach, to właśnie po to, żeby podkreślić zasługi Śląskiego Klubu dla rozwoju polskiego curlingu, specjalnie gdzieś tam tę szczotkę i, i buty z szafki wyjęli, żeby jeszcze raz ze starymi przyjaciółmi zagrać.
O, długo pociągnij, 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 dobrze.
Ja chciałam tylko powiedzieć, że ten turniej jest naprawdę fantastyczny.
Lunia nie rozmawia, ponieważ miała ciężki turniej.
We were um, warmly welcomed already the, the first day. We had the party in the evening, which was very nice, uh, meeting all the curling friends from Poland.
Nie, było super. Bardzo nam się podobało. Może w przyszłym roku wygramy.
Grało nam się naprawdę fajnie. Pierwsze dwa mecze, które rozegraliśmy, nie były najlepsze, ale najważniejsze, że udało się je wygrać.
Lód jest świetny, imprezy towarzyszące również.
W każdym meczu było czuć ducha curlingu i ducha przyjaźni, co jest naprawdę fantastyczną rzeczą.
Już widać, że Śląski Klub Curlingowy wyrasta jakby na lokalną potęgę.
Przyjechałam z Krakowa, bardzo fajnie się grało, bardzo takie radosne zespoły były tutaj.
Kocham Katowice.
Nie przesadzaj.
Stanowczo Śląsk.
Stolica curlingu.
Drużyna, którą teraz oglądaliśmy jako triumfatorów turnieju, to jest najbardziej utytułowany zespół ze wszystkich polskich utytułowanych, mimo tego, że to są ciągle bardzo młodzi gracze. Cieszę się, że właśnie Szwajcarów tak ładnie ograli w finale, bo to pokazuje, że mogą pograć drużynę, która ma, no każdy z tych zawodników dwadzieścia pięć lat doświadczenia. To są świetni byli ligowcy szwajcarscy, a, a Szwajcaria należy do trzech najbardziej curlingowych krajów rozwiniętych w Europie. Także to jest e, piękna nowa tradycja, ale z okazji zasłużonej dziesiątej rocznicy klubu, który jest naprawdę wzorem dla całej curlingowej Polski.